Wpolityce.pl, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Miało być fenomenem, że Donald Tusk został pierwszym przedstawicielem Europy Środkowo-Wschodniej zajmującym wysokie stanowisko we władzach wykonawczych unijnych strukturach. Wcześniej Jerzy Buzek był przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, ale stanowisko przewodniczącego Rady Europejskiej jest znacznie ważniejsze, mimo że nie aż tak ważne, jakby mogło być. Ale Donald Tusk jest na tyle specyficzną postacią, że postanowił przebić ten fenomen, jakim był jego wybór na ważny stołek w Brukseli. Sam wybór zresztą był dziwny, ponieważ w zasadzie odbył się konspiracyjnie przed rządem, którym Donald Tusk kierował. Dogadał się z Angelą Merkel, potem ona z przedstawicielami Francji, Wielkiej Brytanii, Włoch i Hiszpanii, a potem przez aklamację przyjęto, że będzie tym przewodniczącym Rady Europejskiej. I co się stało? I oto natychmiast, jak został wybrany tym przewodniczącym, Donald Tusk zaczął działać przeciwko własnemu krajowi. Może nie natychmiast, bo wtedy jeszcze w Polsce rządziła Platforma Obywatelska, ale wtedy, kiedy w wyborach jesiennych 2015 roku zmieniła się w Polsce władza. I jest to fenomen niebywały, żeby polityk tak ważny w Unii Europejskiej, mówię formalnie ważny, budował swoją pozycję przeciwko rządowi kraju, z którego pochodzi. Mało tego, Donald Tusk zbudował całą swoją kampanię wyborczą na drugą kadencję w opozycji do rządu państwa, z którego pochodzi. Czy szerzej, do władz państwa, z którego pochodzi. Takich przypadków przejrzałem, jak to się działo w Unii Europejskiej z ważnymi stanowiskami. Tego przewodniczącego nie było przed Hermanem Van Rompuyem. Formalnie szefowie państw, którzy mieli przewodnictwo w Unii, dowodzili w tych strukturach, które objął Donald Tusk. Natomiast tak radykalne odcięcie się nigdy się nie zdarzyło. Nie jest niespodzianką w związku z tym, że Donald Tusk kompletnie się nie liczy z polskim rządem w swojej kampanii wyborczej na drugą kadencję, bo przypomnę, że ta obecna, dwuipółroczna, mija 31 maja 2017 roku. Mało tego, że się nie liczy, nic z polskim rządem nie uzgadnia, nie negocjuje. On występuje jako przeciwnik tego rządu i w gruncie rzeczy jako bezpaństwowiec w Unii Europejskiej, co jest absurdem, ponieważ Unia Europejska była federacją, nie federacją, błąd, była wspólnotą 28 państw, bez Wielkiej Brytanii 27 państw i nigdy się nie zdarzyło tak, żeby Szefem ważnej struktury unijnej był bezpaństwowiec. Donald Tusk robi absolutny precedens. I teraz, jeśli mamy bezpaństwowca, człowieka wrogo nastawionego do rządu państwa, z którego się wywodzi, jak tu się dziwić, że przeciwko Polsce występują dwaj wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej, czyli Frans Timmermans z Holandii i Jyrki Katainen, były premier Finlandii, który jest mniej ważnym wiceprzewodniczącym Komisji Europejskiej. I jak tu się dziwić, że przeciwko Polsce występował były już przewodniczący Parlamentu Europejskiego Martin Schmidt i występuje wciąż szef frakcji liberalnej w Europarlamencie Guy Verhofstadt. Donald Tusk dostarcza im argumentów. Rozumiem, że takich argumentów przeciwko rządowi polskiemu mogą dostarczać szefowie i politycy partii opozycyjnych, choć to też dziwi zachodnich polityków, bo donoszenie na własny kraj, mimo różnic politycznych, jest tam jednak przyjmowane jako coś oryginalnego, żeby nie powiedzieć patologicznego. Natomiast szef Rady Europejskiej występujący przeciwko własnemu państwu i mobilizujący ważnych urzędników unijnych do działań przeciwko temu państwu, to jest naprawdę ewenement. W związku z tym powstaje pytanie: jaki interes ma Polska w popieraniu Donalda Tuska na drugą kadencję na stanowisku przewodniczącego Rady Europejskiej? W gruncie rzeczy nie ma żadnego, ponieważ każdy inny polityk będzie chyba bardziej powściągliwy, każdy inny z innego państwa, niż Donald Tusk, który czuje się absolutnie bezkarny i niczym niezobowiązany. W związku z tym prawdopodobnie Donald Tusk zostanie przez aklamację znowu przyjęty jako <clears throat> kandydat, a potem przewodniczący Rady Europejskiej, tylko Polsce to nic kompletnie nie daje. I przez te dwa już ponad lata, kiedy Donald Tusk zajmuje to stanowisko, nie zrobił nic takiego, co by było ważne dla samej Unii Europejskiej. Porażek ma wiele, choćby kwestia uchodźców i Brexitu. I co by było w jakikolwiek sposób korzystne dla Polski. Więc mając świadomość tego, że każdy inny polityk byłby lepszy dla Polski, no bo gorszego od Donalda Tuska na tym stanowisku już chyba być nie może pod kątem polskich interesów, dojdziemy do faktycznie takiej sytuacji, że Donald Tusk zostanie na drugą kadencję i będzie robił, co chciał, bez najmniejszych zobowiązań wobec polskiego rządu i polskiego państwa, co uważam za rzecz kuriozalną nawet jak na standardy Unii Europejskiej.
Wpolityce.pl, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.